Sam fakt, że Polski Ład jest modyfikowany w trakcie roku, z całą pewnością powoduje chaos i kolejne obowiązki dla pracodawców. Co do treści samej modyfikacji, można oczywiście dyskutować, są tam pewne korzystne rozwiązania. Przede wszystkim ta korekta likwiduje nieszczęsną ulgę dla klasy średniej. Ulga ta była wprowadzana nie na samym początku w ogóle tworzenia Polskiego Ładu, tylko w pewnym momencie. Była ona bardzo skomplikowana, ewidentnie niedopracowana. Wielu, wiele osób, które się tym na stałe zajmuje, wielu księgowych, naprawdę nie rozumiało do końca, jak ją stosować, a na pewno była ona całkowicie niezrozumiała dla samych pracowników. Myślę, że pozytywnie generalnie należy także ocenić zmianę podstawowej stawki podatku z siedemnastu procent do dwunastu procent. No tutaj natomiast powstaje pytanie, czy przypadkiem rząd nie będzie musiał sfinansować tej zmiany jednak jakimiś nowymi daninami, nowymi podatkami, które będą wprowadzane w przyszłości. Natomiast ogólnie można powiedzieć, że ta korekta porządkuje system bardziej niż go psuje. Pytanie tylko, czy rzeczywiście trzeba ją wprowadzać w trakcie roku. Jeśli chodzi o bilans, kto zyskuje na Polskim Ładzie, a kto traci, no to cały czas mamy do czynienia z tą zasadą, taką ideą w ogóle Polskiego Ładu, z której wynikało już od początku, że zyskać mają osoby zarabiające relatywnie mniej, natomiast tracić będą osoby zarabiające relatywnie więcej. I ta zasada zostaje podtrzymana także po tej korekcie. Ym, więc, więc myślę, że, że, że ta korekta będzie miała tylko wpływ na to, w jakiej dokładnie sytuacji kto ile traci, kto ile zyskuje. Natomiast te podstawowe zasady są kontynuowane. Nauczyła nas już cała historia z Polskim Ładem, że jest to serial w wielu odcinkach, bardzo dużo zmian, często nieoczekiwanych. Ciężko zatem mówić pewnym głosem o tym, jakie będą trwałe zmiany. Nie jesteśmy pewni, czy zaraz nie będzie kolejnych zmian, jednak w jakiś sposób dopasowujących cały ten system, czy też radzących sobie z jakimiś problemami, które będą, będą wynikać w przyszłości. Natomiast no, niewątpliwie z tych zmian, które wydaje się, że pozostaną z nami już na stałe, jest podwyższenie kwoty wolnej. No to jest to po pierwsze, a po drugie obniżenie tej stawki podatkowej w pierwszym progu podatkowym. Wydaje się, że te zmiany już nie będą nigdy odkręcane w przyszłości i to też jest dobry, dobry pomysł, dlatego że troszeczkę te stare progi, które były ustawione starymi przepisami, no już nie odpowiadały do końca poziomowi wynagrodzeń obecnie. Zatem te dwie rzeczy zostaną na pewno. Co do całej reszty, mam wątpliwości, czy nie czeka nas kolejny odcinek tego serialu.